Legniczanie odmierzają ostatnie godziny do startu. Obecnie mniej biegają, a częściej przygotowują się do biegu psychicznie.
Patrzyliśmy na listę, to jest około 50 osób, różnego rodzaju osób z różnych grup. Widziałem również nazwiska, które po raz pierwszy pojawiły się na liście startowej maratonu. No także myślę, że w dobrej formie ukończą, jeżeli się przygotowywali odpowiednio. No, pogoda będzie bardzo plażowa, dla plażowiczów bardzo dobra, natomiast dla nas będzie bardzo nieciekawa, będzie ponad 30 stopni, także będzie trzeba naprawdę dużego hartu, woli i wytrzymałości, żeby ukończyć maraton.
Jako debiutanci na starcie wrocławskiego maratonu stawią się Rafał i Jacek. Pewnie nie oni jedni, bo dla każdego człowieka taki dystans to wielkie wyzwanie.
Ja chciałbym się sprawdzić, bo jak biegam już od pewnego czasu i te dystanse wydłużam, wydłużam, no i chyba już pora na maraton. Ale myślę, że to i tak tylko na razie jednorazowy <laughs> i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać.
Rafał chce dobiec na metę w niecałe 3 godziny, lecz największą przeszkodą może być upał. Podobne odczucia ma Jacek.
No, ustalę sobie tempo i w danym tempie będę pierwszą połówkę wolniej biegł, a drugą zobaczymy, jak siły pozwolą.
Biegacze przygotowanie zakończyli w niedzielę, teraz pozostał im relaks.
Magazynujemy siły, koncentrujemy się nad tym, żeby po prostu jak najlepiej wypaść, bo nie ukrywam, jak ktoś chce przebiec maraton, to ten jakiś taki cykl przygotowań musi przynajmniej 2-3 miesiące obejmować dla tych, którzy biegają, bo dla tych, którzy nie biegają, to jest o wiele większy okres czasu. Zrobiliśmy fajne przygotowania, chcemy się pokazać z dobrej strony, nasz legnicki klub, reprezentować chcemy Legnicę jak najlepiej.
Dla biegaczy ważne jest, aby maraton ukończyć w dobrym zdrowiu. Tego należy więc im życzyć.